To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Allegro z nowym prezesem. Marcin Kuśmierz przejmuje stery od maja. Allegro ogłosiło powołanie Marcina Kuśmierza na stanowisko prezesa zarządu. Kuśmierz, menedżer z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w sektorze technologicznym, obejmie funkcję prezesa Allegro spółki z o o piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a następnie, po walnym zgromadzeniu akcjonariuszy w czerwcu, stanie na czele Allegro E U. Dotychczasowy prezes, Roy Perticucci, przejdzie na stanowisko specjalnego doradcy grupy Allegro, co ma zapewnić płynne przekazanie obowiązków. Kariera zawodowa Marcina Kuśmierza obejmuje kluczowe role w takich firmach jak Home kropka P L oraz Shoper. W Home kropka P L, jako prezes zarządu, przyczynił się do osiągnięcia przez firmę pozycji lidera w Europie Środkowo-Wschodniej w dziedzinie hostingu i aplikacji biznesowych. Następnie, jako prezes Shoper, doprowadził do debiutu spółki na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie oraz znacząco zwiększył jej obecność na rynku e-commerce w regionie. Powołanie Kuśmierza na stanowisko prezesa Allegro sygnalizuje kontynuację strategii rozwoju spółki, z naciskiem na innowacyjność i umacnianie pozycji na rynku e-commerce w Europie Środkowo-Wschodniej. Jego doświadczenie w zarządzaniu firmami technologicznymi oraz znajomość rynku mogą przyczynić się do dalszego wzrostu i ekspansji Allegro na nowe rynki.